Ksiądz-filmowiec chce w ten nietypowy sposób przekazać młodym ludziom ważne wartości.
To w ogóle nie jest typowe dla księży. Pomysł się wziął z tego, że jestem salezjaninem, pełnię główną moją posługę wobec młodzieży, to jest jakby cel działania mojego zgromadzenia zakonnego i wydaje mi się, że dzisiaj językiem młodzieży jest obraz. To jest główny ich język, gdzie najszybciej przemyca się treści do ich wnętrza, najszybciej chwytają to, najszybciej się tym dzielą.
W czwartek filmowa ekipa nagrywała zdjęcia do filmu, który opowiada historię relacji ojca z córką.
Film generalnie już w większości jest nagrany. Dzisiaj realizujemy ostatni dzień nagraniowy. Dzisiaj będziemy nagrywać sceny między światłem a mrokiem tutaj w hali z tymi graffiti i z przedzierającym się słońcem do środka. Potem będziemy realizować taką symulację maratonu, w którym bierze udział ojciec i córka filmowi i pokazują, że jednak miłość zwycięża te wszystkie przeszkody.
Produkcją zajmuje się kilkuosobowa ekipa z Lubina i okolic. Większość to dorośli, ale główną bohaterką filmu jest Ania, dla której praca na planie to przede wszystkim dobra zabawa.
Największe problemy to chyba miałam z wzruszeniem, ale tym takim smutnym. Będę córką Kają, która poprzez diagnozę u okulisty straci wzrok i będzie odczuwała, jakby jej ojciec nie był przy niej.
Film będzie można zobaczyć w styczniu na serwisie YouTube. Wszystkie produkcje księdza można oglądać na kanale Serce z Nieba.